Sebastian Kaniewski, Złote Chłopaki po zwycięstwie. Dzisiaj te punkty, trzy punkty były jak tlen potrzebne.
No, można powiedzieć, że był to taki typowy mecz o 6 punktów, ponieważ no, nasza sytuacja w tabeli po tym, jak no, parę meczów tak dosyć w prosty sposób odpuściliśmy, no, były nam te punkty potrzebne jak tlen, tak jak tutaj mówisz. No też na pewno dużo dało to, że graliśmy na naszej, można powiedzieć, twierdzy, ponieważ no, odkąd gramy w FLS-ie, to na autobycie nie przegraliśmy, więc to też taki dodatkowy smaczek. No, na pewno byliśmy bardzo zmobilizowani, przyszliśmy dzisiaj w 12 na ten mecz, także no, celem były 3 punkty, no i cieszę się, że to się udało dokonać dzisiaj.
No właśnie, szeroki skład, takie trochę hokejowe zmiany. Cała piątka od razu schodziła.
No tak pierwszy raz w naszej historii można powiedzieć, bo zawsze robimy tak, że maksymalnie 10 osób bierzemy na mecz, ale no dzisiaj był mecz o te 6 punktów, więc każdy był potrzebny, każda para nóg, każdy dał siebie maksa, no i to zaprocentowało w postaci 3 punktów i czystego konta.
Przez długi czas w tym sezonie wyglądało to wszystko w miarę okej, ale w pewnym momencie złapaliście zadyszkę, kryzys. No i w jaki sposób zamierzaliście z niego wyjść? No i dzisiaj chyba też możemy powiedzieć, że już jest taki krok w tę stronę podjęty.
No na pewno kamień spadł z serca dzisiaj, na pewno to był taki mecz bardzo dla nas ważny. No te mecze w przeszłości nie wyglądały źle, my graliśmy całkiem nieźle w piłkę, jeżeli chodzi o to. Prowadziliśmy, tylko że do 40 minuty, później jakiś był problem w mentalu, kilka meczów z rzędu prowadziliśmy dwoma, trzema bramkami, a finalnie nie udało nam się zdobyć nawet punktu czasami, także gdyby te mecze potoczyły się inaczej, ja to liczyłem, to bylibyśmy teraz na podium, dlatego też ten mecz miał dla nas dzisiaj szczególną wagę, więc cieszę się, że się udało wygrać.
To jeszcze wracając do tego, co powiedziałeś o twierdzy Autobet. Powiedz, co jest takiego w tym boisku, że tak bardzo wam sprzyja?
No ciężko powiedzieć, tutaj od początku właśnie jak gramy od Ligi D już w FLS-ie od 3 lat, to właśnie ten obiekt nam sprzyjał. Może dlatego, że dużo osób od nas w przeszłości grało w futsal, to boisko jest dosyć takie małe, więc można powiedzieć, że pewne nawyki z hali, takie ustawienia można tutaj nabrać. No i to też nam pomaga, jeżeli chodzi o ustawienie, no i punktowanie rywali.
Dziękuję serdecznie. Seba, życzę powodzenia do końca sezonu, skutecznej walki o utrzymanie. No i co, chcesz jeszcze coś przekazać?
No raczej nie, mam nadzieję, że już będzie tylko dobrze.
To tego życzę. Dzięki serdeczne.
Dzięki, dzięki.